Witajcie panowie, wiem, że długo mnie nie było na tym kanale, na szczęście wracam do was po przerwie wakacyjnej. Od teraz materiały będą regularnie pojawiały się na moim kanale. Raz na dwa tygodnie będę starał się, żeby były to czwartki, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a trafiłeś tutaj, to zachęcam Cię do tego, żebyś kliknął przycisk subskrybuj, a także nacisnął dzwoneczek, który znajduje się obok, po to, żebyś na bieżąco był ze wszystkimi wartościowymi materiałami, które będę dla Ciebie przygotowywał, które pozwolą Ci stać się bardziej atrakcyjną, bardziej spełnioną i bardziej szczęśliwą wersją siebie. Na pewno doświadczyłeś w swoim życiu sytuacji, w której pisałeś z jakąś nowo poznaną dziewczyną, wymieniałeś z nią wiadomości es em esowe, pisałeś z nią na jakimś komunikatorze i cały czas czułeś, że to ty pchasz tę interakcję do przodu, że to ty wychodzisz z inicjatywą, że to ty rozpoczynasz kolejne wątki, że to ty cały czas zadajesz pytania, a dziewczyna ze swojej strony niewiele albo wręcz nic nie wnosi do waszych rozmów. Wiem, jak frustrujące może to być i wiem, że czasem trudno zrozumieć, co dokładnie w takiej sytuacji zrobić i w jaki sposób interpretować tego rodzaju scenariusze, dlatego w dzisiejszym materiale powiem Ci o tym, jak odebrać właśnie tego rodzaju sytuacje, a także co konkretnie w takich okolicznościach najlepiej zrobić, aby nie marnować swojego czasu i energii na relację, która być może niczego dobrego Wam nie przyniesie. Przede wszystkim warto, żebyś zrozumiał, że taka sytuacja na początku znajomości z dziewczyną jest jak najbardziej akceptowalna, normalna i po prostu często się zdarza. Jeżeli podszedłeś do dziewczyny w codziennej sytuacji na ulicy i wziąłeś od niej kontakt, to nie ma w tym nic złego, nic dziwnego, że to Ty będziesz przez te pierwsze wiadomości, szczególnie przed waszym pierwszym spotkaniem, wychodził z inicjatywą, zadawał pytania, prowadził, przewodniczył tej rozmowie, bo jako facet masz obowiązek, jest to normalne, żeby prowadzić, żeby nadawać tempa takiej interakcji i to po twojej stronie jest to, żeby doprowadzić do pierwszego spotkania, do tego, żebyście mieli okazję ze sobą spędzić trochę więcej czasu w prawdziwym świecie, lepiej się poznać i dopiero później zaczną się te proporcje kontaktu i inicjatywy z obu stron balansować. Nawet przy wysokim poziomie zainteresowania dziewczyny twoją osobą i kontynuacją, rozwojem tej znajomości, to normalne, że ona nie będzie wychodziła z inicjatywą w wiadomościach, jeżeli dopiero co się poznaliście, więc ważne jest to, abyś nie brał tego personalnie i żebyś nie odbierał braku tej inicjatywy jako sygnału, że na pewno nic z tej znajomości nie będzie. Natomiast jeżeli dziewczyna po pierwszym, po drugim albo po kolejnych spotkaniach sama nie wychodzi z inicjatywą, sama nie rozpoczyna rozmów z tobą, to powinna ci się zapalić czerwona lampka. Wówczas polecam ci spróbować nie odzywać się do niej przez kilka dni, nie pisać absolutnie nic, nie wykazywać żadnej inicjatywy kontaktu ze swojej strony i po prostu poczekać i zobaczyć, czy dziewczyna sama się po takiej przerwie odezwie. Chodzi w tym o to, żeby zobaczyć, żeby przekonać się, czy fakt, że ona nie wykazuje inicjatywy, wynika z tego, że nie jest zainteresowana tą znajomością i nie angażuje się w tę relację na takim samym poziomie, jak ty się w nią angażujesz, czy wynika raczej z tego, że po prostu jest przyzwyczajona do tego, że cały czas nadajesz rytm tej interakcji, cały czas bez przerwy do niej piszesz, zasypujesz pytaniami, dzielisz się rzeczami ze swojego życia, rozwijasz kolejne wątki i po prostu nie jest przyzwyczajona do tego, żeby ta interakcja, żeby wasze rozmowy wyglądały inaczej i żeby to ona zaczynała część wątków albo zadawała ci pytania. Może być po prostu tak, że piszesz do niej za często i za dużo, a dziewczyna się do tej formy kontaktu przyzwyczaja i nie czuje, że musi cokolwiek w tej relacji robić. Warto też, abyś stał się mniej przewidywalny. To znaczy, jeżeli piszesz codziennie do dziewczyny, jaki minął dzień, albo gdy wstajesz, to wysyłasz jej słodką wiadomość dzień dobry, to warto, abyś odpuścił to i zaczął dzielić się tym, co jest naprawdę ważne, żeby nie pisać tylko po to, żeby napisać do tej dziewczyny, tylko po to, żeby utrzymać jakąś regularność w kontakcie, ale żeby twoje wiadomości, to co dajesz od siebie poprzez es em esy czy komunikatory, niosły ze sobą jakąś wartość, niosły ze sobą jakiś przekaz, coś, co pozwoli wam się realnie lepiej poznać i co posunie waszą znajomość do przodu, a nie będzie tylko takim zapychaczem, który używasz z przyzwyczajenia. Więc inicjuj rozmowy, jeżeli faktycznie chcesz się spytać o coś konkretnego tej dziewczyny, jeżeli chcesz się podzielić czymś ze swojego życia albo chciałbyś z nią porozmawiać na konkretny temat, a nie tylko dla zasady, po to, byle utrzymać z nią kontakt. Jeżeli akurat wykonujesz jakąś ciekawą aktywność, jesteś w jakimś fajnym miejscu, spędzasz dobrze czas, to możesz również opublikować jakąś relację na swoim Facebooku albo na Instagramie i to może sprowokować dziewczynę, żeby na podstawie tego, co widzi, że dzieje się w twoim życiu, zareagować i nawiązać jakąś nową rozmowę. Ważne, żeby nie było to robione na siłę, na pokaz, tylko po to, żeby coś zaprezentować tej konkretnej dziewczynie albo żeby jakoś ją zaimponować, tylko żeby to było naturalne nagranie pokazujące po prostu to, w jaki sposób żyjesz i w jaki sposób fajnie spędzasz czas. Możesz również, jeżeli czeka cię jakaś ciekawa przygoda, jakaś aktywność, być może podróżujesz do nowego miejsca, to warto, żebyś dał jej znać o swoich planach albo wysłał jakieś zdjęcie czy filmik z tego właśnie wydarzenia, bo to najprawdopodobniej sprawi, że dziewczyna, jeżeli jest przynajmniej w lekkim stopniu zainteresowana tobą i twoim życiem, sama rozpocznie jakiś wątek i wykaże więcej inicjatywy ze swojej strony, będzie bardziej zaangażowana w to, o czym rozmawiacie. Natomiast jeżeli po zastosowaniu moich wskazówek dziewczyna wciąż nie zmieni sposobu, w jakim się z tobą komunikuje, dalej nie będzie wykazywała inicjatywy, dalej nie będzie pierwsza do ciebie pisała, to masz jasny znak, że po prostu nie jest tobą zainteresowana albo nie jest zainteresowana tobą w takim stopniu, w jakim ty jesteś nią zainteresowany. I możesz ją oczywiście o tym szczerze, transparentnie porozmawiać, wyrazić, że dziwnie czujesz się z tym, że to zawsze ty inicjujesz kontakt. Natomiast pamiętaj, że zawsze najlepszym sposobem, żeby zweryfikować poziom zainteresowania dziewczyny, żeby ocenić, na czym tak naprawdę stoicie i jak postrzega ciebie ta dziewczyna, jest kontakt na żywo. Więc jeżeli jesteś jedną z osób, która nieustannie przesiaduje w telefonie, wysyła setki wiadomości, próbuje budować znajomości właśnie w ten sposób, to polecam, żebyś przestał to robić, żebyś ograniczył tę formę kontaktowania się i zaproponował tej konkretnej dziewczynie spotkanie, to żebyście mieli okazję spędzić więcej czasu na żywo. I jeżeli ta dziewczyna nawet nie wykazuje szczególnego zainteresowania, jeżeli chodzi o codzienne rozmowy z tobą przez es em esy chociażby, będzie chciała się spotkać, nie podając żadnych wymówek, dlaczego ona tego nie może zrobić, to masz jasny sygnał, na czym stoicie. I to właśnie z tego prawdziwego świata, z tego, że spędzacie czas na żywo, powinieneś wyciągać najważniejsze wnioski dotyczące poziomu zainteresowania i zaangażowania w tę relację tej właśnie dziewczyny. Natomiast jeżeli będziesz chciał otwarcie zakomunikować dziewczynie, że nie czujesz się komfortowo z tym, że ona tak mało od siebie wnosi do waszej znajomości, to jest ważne, to bardzo ważne jest to, aby zakomunikować to nie w oskarżającym albo żalącym się tonie takiej ofiary, ale żeby wyrazić to w asertywny, zdecydowany sposób, gdzie po prostu jasno zaznaczasz swoje standardy i swoje potrzeby. Jeśli z kolei okaże się, że ta dziewczyna nie jest chętna, żeby z tobą się spotkać, albo podaje powody, dlaczego akurat teraz nie może z tobą spędzić czasu na żywo, to wiesz już, że z tej znajomości najprawdopodobniej nic nie będzie. I warto, żebyś zaakceptował to, przyznał się przed samym sobą, że ta relacja nie ma sensu, żebyś nie inwestował niepotrzebnie swojej energii, swojego czasu i po prostu zaczął poznawać inne kobiety albo skupił się na czymś innym, co daje ci spełnienie i radość w swoim życiu. Podlinkuję również w opisie tego filmu materiał, w którym mówię dokładnie, co robić, jeżeli dziewczyna okazuje się nie jest zainteresowana znajomością z tobą lub dała ci kosza, i z tego właśnie materiału dowiesz się, jak w takiej sytuacji dokładnie postępować i w jaki sposób odbierać tego rodzaju sytuacje. Na koniec mam do ciebie wielką prośbę. Odpuść wszystkie znajomości z dziewczynami, ale również ze swoimi kolegami czy członkami rodziny, gdzie nie ma balansu, jeżeli chodzi o zaangażowanie z obu stron. Jeżeli jasno widać, że druga strona nie wykazuje inicjatywy, że nie zależy jej na tym, żeby ta relacja się rozwijała, bo zwyczajnie szkoda twojego czasu i powinieneś nauczyć się szanować swój czas, swoje życie i spędzać go z osobami, które realnie są zainteresowane, aby być częścią twojego życia. Niestety wielu facetów nie potrafi zaakceptować faktu, że dziewczyna nie chce kontynuować z nimi relacji, bo zbudowali sobie nadzieję, jakieś wielkie wizje na to, że to będzie miłość ich życia, że czekają ich niesamowite przygody i nie potrafią zrozumieć, że druga strona jak najbardziej na każdym etapie relacji, czy to na samym początku, czy już po wielu latach, Ma prawo, ma wybór, żeby powiedzieć nie, żeby nie angażować się w tę znajomość. I to, że faceci nie potrafią zaakceptować tego stanu rzeczy, że mimo wszystko próbują przekonywać, jakoś zmuszać wręcz dziewczynę do tego, żeby jednak utrzymała z nimi kontakt, nawet jeżeli jasno powie im nie, moim zdaniem wynika często z tego, że po prostu nie mają wyboru, że nie mają wrażenia, że mogą poznać inne wartościowe, atrakcyjne kobiety w ich życiach. Jeżeli jesteś jednym z takich facetów, jeżeli chciałbyś wreszcie zmienić coś w swoim życiu, przetransformować to, w jaki sposób wyglądają twoje relacje z kobietami, nauczyć się tego, aby to kobiety o ciebie zabiegały i mieć w swoim życiu na tyle duży wybór, na tyle duże bogactwo, żeby nie przejmować się tym, że jakaś dziewczyna nie jest zainteresowana relacją z tobą, to koniecznie zainteresuj się udziałem w naszym szkoleniu. Najbliższe z nich z cyklu Rewolucja Rzeczywistości prowadzimy już w październiku, czyli w przyszłym miesiącu w Warszawie. Jest to szkolenie trzydniowe wraz ze mną, Vincentem, a także z naszym asystentem Mateuszem, gdzie przez trzy bardzo intensywne dni na zawsze zmienimy Twoje relacje z kobietami, a także nauczymy Cię tego, jak podnieść poziom swojej atrakcyjności. Jeżeli jesteś zainteresowany udziałem w tym szkoleniu, chciałbyś dowiedzieć się więcej, jak to wszystko wygląda, to napisz na kontakt małpa atrakcyjny facet kropka p l i wrócimy do Ciebie ze wszystkimi szczegółami. To tyle ode mnie. Jeżeli nauczyłeś się czegoś nowego z tego materiału, jeżeli to wideo wniosło w Twoje życie jakąś wartość, to zachęcam Cię do tego, abyś dał mi o tym znać, zostawiając łapkę w górę pod tym filmem, a także klikając na przycisk subskrybuj. Będę Ci za to bardzo wdzięczny. To będzie dla mnie sygnał, aby przygotowywać jeszcze więcej wartościowych materiałów, które sprawią, że będziesz szczęśliwszym, bardziej spełnionym i bardziej atrakcyjnym facetem. Do następnego razu. Trzymaj się, cześć.